Obok ogródków działkowych przy ulicy Chopina w Krośnie powstał park sensoryczny. Miejsce do tej pory zaniedbane zmieniło się nie do poznania. O powstanie parku zabiegali mieszkańcy.
Takich projektów niewiele jest w Krośnie, ale tutaj udział mieszkańców jest znaczący. Zresztą ten projekt powstawał przez, w głowach przez wiele lat i ten projekt jest na miarę i uszyty mieszkańców i potrzeb tych mieszkańców, bo jak Państwo dobrze wiecie, w tym rejonie nie było nic ciekawego oprócz wielu chaszczów, a potem powiedzmy niwelacja terenu trwała też kilka lat i nie było jakby końca pracom, które należało wreszcie zrobić i żeby ten teren doprowadzić do takiego stanu jak dzisiaj. Projekt jest, można powiedzieć, nowatorski jak na Krosno, park sensoryczny, a więc i obejmuje mieszkańców, którzy są niepełnosprawni, w którym stworzono warunki do tego, żeby tutaj się dobrze czuć i mam nadzieję, że tak będzie.
Teraz krosno kropka p l. Obserwuj nasz profil i bądź na bieżąco.